Ktoś ci to musi powiedzieć. Tak długo, jak szukasz potwierdzenia swojej wartości na zewnątrz, to zawsze usłyszysz, że jesteś nie taka, jaka być powinnaś. Zbyt głośna, zbyt cicha, zbyt pewna siebie, zbyt wrażliwa, zbyt emocjonalna, zbyt chłodna. Zawsze będzie coś. Zawsze komuś z tobą będzie niewygodnie. Zawsze znajdzie się ktoś, kto będzie chciał cię jakoś uciszyć, poprawić, ułożyć. To nie znaczy, że z tobą jest coś nie tak. To znaczy, że czas wrócić do siebie. Bo póki pytasz świat, kim ty jesteś, to on będzie odpowiadał swoim lękiem, swoimi oczekiwaniami, swoimi jakimiś historiami. Tutaj jesteś po to, żeby żyć Twoją prawdą, Twoim czuciem, Twoją misją. I nie potrzebujesz być ani bardziej, ani mniej. Potrzebujesz być obecna w swoim ciele, w swojej energii. To właśnie temu służy mój program Obecność. To czterotygodniowa przestrzeń, w której przestajesz się poprawiać, uzdrawiać, a zaczynasz widzieć prawdę. Bez masek, bez presji, bez porównywania. Ja wiem, że wszystko, czego szukasz, jest już w tobie. I nie potrzebujesz kolejnego kursu, kolejnej wróżby. Potrzebujesz usłyszeć siebie. I w tym Ci pomogę.